Bardziej taka no, ułożona i niejednokrotnie y, y, ciągle grozi mi palcem. I mówi, weź się uspokój, weź to zrób, weź tamto. Mówię, Maja, proszę ciebie bardzo, już mi nie, już mnie cały czas nie dyscyplinuj.
Krzysztof, przed tobą nowe wyzwanie. Jesteś jednym z uczestników Tańca z Gwiazdami. Jak się czujesz na parkiecie?
Doskonale się czuję na parkiecie i po parkiecie. To jest bardzo istotne i bardzo ważne, żeby to środowisko, to otoczenie, ludzie z tej właśnie konkretnej branży również ciebie zainteresowali. I to jest bardzo istotne, bardzo, bardzo ważne. Inaczej podchodzisz wtedy do tej profesji, bo jest to sport, jest to profesja, jest to powiedzmy w moim przypadku, ja jestem tu amatorem, jeżeli chodzi o taniec. Sylwia jest absolutnie profesjonalistką i to jest jej job. Ona to wykonuje zawodowo. Ja oczywiście staram się w jakikolwiek sposób przyjmować jej uwagi, instrukcje. Ona daje mi rozkład jazdy, rozkład chodzenia, uczy mnie chodzić. Ja raczkuję w tej branży, ale myślę, że traktuję to jako zabawę, jako czas dla siebie, jako coś, co ma poprawić moją sylwetkę, co potrafić, co ma poprawić styl chodzenia i jednak zachowanie na parkiecie, zachowanie na parkiecie wymaga pewnej precyzji geometrii i fizyki. Także to jest wszystko połączone, ale oczywiście musi dawać przede wszystkim przyjemność.
Czyli nie masz zakwasów z tego, co powiedziałeś.
Nie, nie mam, nie mam, dlatego że ja jestem osobą czynnie żyjącą. Ja nie jestem zasiedziałym urzędasem zza biurka, tylko jestem osobą, która również jest na parkiecie przez całe swoje życie, ale na parkiecie ulicy. Jestem człowiekiem ulicy. Ja jestem na betonowym parkiecie. Od zawsze.
Okej, okej, okej. A długo trzeba było cię namawiać, jak e, przyszła ta propozycja z Polsatu?
Trzy dni czekałem e, i rozmawiałem oczywiście z Mają na ten temat. I podjęliśmy decyzję, że jeżeli tak, no to trzeba się wziąć za siebie i trzeba ten czas znaleźć na treningi, trzeba w jakikolwiek sposób szkolić się w tym zakresie i myślę, że dla Mai będzie to również wartość dodana Tańca z Gwiazdami jako element męża, który potrafi tańczyć. I muszę ci powiedzieć, że gdybyś wykupiła lekcję tańca, to z pewnością nie zawsze miałabyś na to czas, tak jak mieliśmy wykupione lekcje tańca przed naszym ślubem. I praktycznie ostatniego dnia przed ślubem Maja uczyła mnie tańczyć, ponieważ ona już była doskonale przygotowana, to jest ambitna dziewczyna i bardzo w sumie poważnie traktuje swoje decyzje życiowe, dlatego też no, tutaj chylę przed nią czoła za jej konsekwencje i za to, jak traktuje życie bardzo poważnie i niejednokrotnie, pomimo to, że dzieli nas ta Mała, paru lat różnica wieku, ale niejednokrotnie wydaje mi się, że ona jest starsza ode mnie.
Okej. A,
Bo jest bardziej taka, wiesz, bardziej taka no, ułożona i niejednokrotnie y, ciągle grozi mi palcem. I mówi, weź się uspokój, weź to zrób, weź tamto. Mówię, Maja, proszę ciebie bardzo, już mnie nie, już mnie cały czas nie dyscyplinuj. No ale to, widzisz, no takie to jest już życie, że ja być może ten charakter takiego, może nie do końca oczywiście, ponieważ w robocie jestem absolutnie tutaj tytanem roboty i no niestety trzeba powiedzieć, że ja nie odczuwam, że pracuję, a to jest ostatnie stadium pracoholizmu.
a Maja nie jest troszeczkę zazdrosna, bo przepadasz tu jednak w ramionach pięknej kobiety, jaką jest Sylwia Madeńska.
Wiesz, ja myślę, że mamy do siebie na tyle zaufania, że ta zazdrość jest zupełnie niepotrzebna. I ja nie sprawiam i nie robię żadnych zachowań, które mogłyby prowadzić do zazdrości. Dlatego też tu nie ma powodu. Ja podchodzę do, do tańca, nawet zobacz, jeżeli bym obejmował ciebie i byśmy robili jakiś gest, tak, to oczywiście tak, jest ten dotyk, ale ten dotyk jest profi.
Mm, I byśmy piruety tutaj.
To jest dotyk profi, w związku z tym, no ja myślę, że Maja będzie kibicowała tutaj Sylwii, jak również mnie, do tego, żebyśmy no, coś pokazali na parkiecie, żebyśmy dobrze wypadli i pokazali, że ta zabawa Tańca z Gwiazdami ma pewnego rodzaju wymiar również nauki, która w konsekwencji dla Mai również będzie czymś dobrym, ponieważ wychodząc na parkiet imprezy, gdzie będziemy, nie będzie musiała się wstydzić za tak zwany taniec i brak taj, nauki chodzenia.
Już nie będzie przytupajki, tylko pokażesz, na co cię stać.
No, tak, no, będę starał się absolutnie. Tutaj dam z siebie wszystko.
Znałeś wcześniej Sylwię Madeńską, zanim poznałeś swoją partnerkę taneczną?
Nie, nie znałem, nie, nie znałem. Nie znałem Sylwii wcześniej.
A kiedy padło jej nazwisko, gdzieś tam wpisywałeś w Google, czy uruchomiłeś swoje det- detektywistyczne kontakty, żeby zobaczyć, co to za dziewczyna?
Nie, ja nie, ja nie, ja nie, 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 ja nie robiłem, ja nie robiłem czegoś takiego i nie mam takiego zwyczaju. Nie włączam i nie mieszam mm, absolutnie moich zachowań i kontaktów prywatnych do roboty i tego nie robię, tym się brzydzę.
Czyli detektywem jesteś tylko dla klientów?
Ja, ja, ja tym się brzydzę i wiesz, i nigdy nikogo nie nagrywałem, nie nagrywam i nagrywał nie będę w żadnych prywatnych rozmowach i to, co widzę, jak się zachowują ludzie niejednokrotnie w stosunku do siebie, czy to są ludzie, którzy są ze sobą, czy to są ludzie, którzy byli ze sobą, którzy piorą swoje brudy na zewnątrz, pokazują to, publikują treści es em esów. Słuchaj, wierz mi, Martyna, dla mnie To jest obrzydliwe. I ja traktuję job to jest job, robota to jest robota, a życie prywatne to jest życie prywatne. I dla mnie jakiekolwiek śledzenie losów, czy też weryfikacja kogokolwiek, kto został mi przydzielony i wybrany do tańca, byłoby, no ja bym się z tym bardzo źle czuł. Ja Sylwię poznałem w szkole tańca, gdzie, gdzie została mi przedstawiona, gdzie zostałem jej przedstawiony, a ona mnie została przedstawiona. Tak się poznaliśmy i tak tę naszą znajomość w tym momencie pielęgnujemy i staramy się przede wszystkim koncentrować na tak zwanym aspekcie stricte tanecznym. I niech tak pozostanie.
A, a jaki taniec chciałbyś najbardziej wykonać na parkiecie, y, którego się nauczyć? Bo nie zawsze, bardzo często kobiety marzą, żeby zatańczyć albo seksowną rumbę, albo ogniste tango, a ty jako facet, y, który taniec najbardziej leży w twojej kwestii, w którym byś chciałbyś się podpisać?
Wiesz co, zobaczymy, zobaczymy co, zobaczymy. Ja myślę, że choreografia i tutaj osoby, które decydują o tym, co zostanie nam przydzielone, w jakikolwiek sposób dopasują do naszych możliwości. I to jest, myślę, nie mnie decydować, ja jestem w stanie się dopasować czy do czaczy, czy do rytmów latynoamerykańskich, ponieważ myślę, że temperament mój, temperament Sylwii pozwala na to, żeby coś w tym kierunku zrobić.
Czyli bardziej latino gra ci w duszy.
Bardziej latino gra mi w duszy, tak, i w sercu, i w głowie.
No i może właśnie jak się nauczysz jakiejś super chore- choreografii, jakichś super tańców, to również wykorzystasz w jakichś przyszłych teledyskach.
A tego nie można wykluczyć, ponieważ jak wiesz, zrobiłem ich kilka. Nie wszyscy o tym wiedzą, że jestem również odbiorcą. Nie wszyscy o tym wiedzą, że również zostałem nagrodzony platynową płytą wspólnie z Fischerem za nasz kawałek Jesteś moim aniołem. Zrobiliśmy tych teledysków kilka i muszę powiedzieć, że te teledyski, które są emitowane w tej chwili na różnych płaszczyznach i w różnych przekazach medialnych, przede wszystkim no, opierają się na mojej własnej reżyserii. W związku z tym pokazanie Rutkowskiego być może w nowej odsłonie tanecznej będzie czymś zupełnie nowym, a teledysk zostanie nagrany na przykład w Kolumbii. W mieście, albo w mieście Pablo Escobara, albo w Bogocie, gdzie ostatnio byłem i miałem oczywiście robotę i mieszkałem w hotelu, w którym była zabezpieczona żona Pablo Escobara i muszę wam powiedzieć, że z ogromną przyjemnością tam wrócę i zamieszkam w tym apartamencie, w którym mieszkała żona Pablo, tata.
A czy przez y, teraz te treningi do Tańca z Gwiazdami musiałeś odmówić kilku zleceń?
To nie jest tak, nie. Nie musiałem odmówić kilku zleceń, ponieważ Biuro Rutkowski to, nie, to jest oczywiście trzon. I Krzysztof Rutkowski jest zarządzającym kilka podmiotów, które wchodzą w grupę Rutkowski, ale to wszystko doskonale pracuje, ponieważ mam absolutnie najlepszych ludzi w tej branży i ze spokojem mogę oddawać im pewne zadania, które wykonują. Zresztą w przerwach na napój, w przerwach na napicie, w przerwach na kawę, może tak będzie lepiej, w przerwach na kawę, jak widzisz, którą tutaj mamy mrożoną, e, e, ogarniam tematy, które są powiedzmy w trakcie e, treningu, gdzie nie mogę odebrać telefon, gdzie nie mogę odebrać telefonu, niemniej jednak później odzwaniam, tak żeby się nie zrobiło domino spraw, które nie są załatwiane przeze mnie.